Widzów kanału zapraszamy na film. A tak wygląda Povlja z punktu widokowego powyżej miasteczka. Pučišće i darmowy parking, bardzo duży. Super sprawa. Nieczęsto się to zdarza, ale jest darmowy. Jak się jechało?
Dobrze. Nie to.
Ale to też.
Ważne, że się nie przejechał.
Ale to jest mapa całej wyspy.
Całej?
No. I tych tras rowerowych, co tu są. Za tym placem zabaw jest darmowy parking, a od tego miejsca już się zaczyna strefa. To jest różnica 100 metrów może i tu już musicie płacić za parkowanie i za godzinę to jest 7 kun, czyli W obecnej taryfie euro powinno to gdzieś koło eura kosztować, jak nie wiadomo, czy się to troszeczkę nie zmieniło. No i super takie kamienne budynki. Miasteczko coś zaczyna pokropywać, ale może to za chwileczkę przejdzie. No, to jest to. O, i tutaj kramy z produktami z kamienia. O, koniec <laughs> dla ciebie ten kapelusze. Jeszcze więcej kapeluszy. Ale jak jest deszcz, to muszą chować, bo to zamoknie ten kamień, czy co?
Widać.
Ja się przyklejam nawet.
A, no to idź.
Prawdziwi piraci robią przelew.
PUČIŠĆA to druga co do wielkości miejscowość na wyspie Brač i jeden z jej największych kurortów. Położona jest w dużej, mocno wcinającej się w głąb wyspy zatoce pomiędzy Postirą i Povlją.
Jakaś ta Kapitan Nemo przyszłości.
Miasteczko ma urokliwe, tradycyjne stare miasto, w którym można spacerować i podziwiać piękne kamienne budynki i wąskie uliczki, które tworzą niepowtarzalny klimat. Wzdłuż zatoki z obu jej stron ciągną się długie deptaki z licznymi oazami, w których można rozłożyć ręcznik i cieszyć się urokiem morza. PUČIŠĆA jest wspaniałym miejscem z dala od miejskiego zgiełku, gdzie możesz wypocząć w otoczeniu pięknej przyrody. O ciekawej przeszłości miasteczka świadczą różne znaleziska archeologiczne, takie jak ołtarz Jowisza i rzymskie epitafium. Niestety nam nie udało się znaleźć informacji o lokalizacji tych obiektów. Miejscowe domy wybudowane na zboczach ponad kanałem morskim czynią wyjątkowo ciekawą panoramę miasta. To miasto powoli staje się centrum kulturalnym wyspy Brač.
Tak myślałam. Monako.
Burzliwej przeszłości PUČIŠĆA zawdzięcza drugą nazwę – Port Baszta. W XV wieku przybrzeżny pas nie był najbezpieczniejszy, więc obiekty mieszkalne były budowane jako twierdze czy baszty.
PUČIŠĆA swego czasu miała 13 takich baszt, a do dzisiaj jako wyjątkowo ciekawe całości architektoniczne zachowały się pałace Cypriana Żuweticza, Akwili oraz rodziny Deszkowicz. Z uwagi na ten rodzaj zabudowań PUČIŠĆA nazywana była portem wież.
Tu miasteczko Pučišće, znane z tradycji kamieniarskich. Jest tu mnóstwo elementów takich kutych z kamienia i jest też szkoła kamienia, gdzie tego rzemiosła uczą się kolejne pokolenia.
W centrum miasta, tuż przy samym porcie, znajduje się kościół świętego Hieronima ze Strydonu. Obiekt wyróżnia się wyjątkowo ładną dzwonnicą, którą nie sposób przeoczyć. To charakterystyczna budowla w Pučišći. Jego wnętrze zdobią interesujące malowidła i kolorowe witraże. Świątynia została wybudowana w 1566 roku i jest dla mieszkańców ważnym zabytkiem sakralnym.
Oprócz renesansowych pałaców Żuwetić i Moro warto zwiedzić także sakralny skarb Pučišći. Na wyjeździe z miejscowości około 3,5 km od centrum miasta znajduje się parę kroków od głównej drogi na lewo kościółek świętego Jerzego z płaskorzeźbą świętego, który walczy ze smokiem. Na prawo zaś od głównej drogi trochę dalej możemy zobaczyć kościółek świętego Duje, który znawcy uznają za prawdziwą barokową perłę z powodu bogatych malowideł na ścianach. Kamień i kamieniarstwo są rozpoznawalnym symbolem i wielowiekowym sposobem na życie mieszkańców Braču. W pobliżu znajdują się trzy kamieniołomy, a kamienie z nich wydobyte wchodzą w skład wielu rzeźb i budynków, m.in. słynnego Białego Domu w USA.
Kochanie, a ty już coraz bardziej opatulony. Czy to są te upragnione <laughs> wakacje w Chorwacji? O tym marzyłeś?
Tak, marzyłem o tych wakacjach.
Aha. A i to jest takie skomplikowane i takie cenne, że nie wolno tu filmować. No trudno, to nie będziemy.
Miejscowa szkoła kamieniarstwa kontynuuje wielowiekową braczańską tradycję obróbki kamienia. Jest jedną z zaledwie trzech takich szkół w Europie. W szkole używa się tradycyjnych narzędzi i technik obróbki niezmienionych od czasów renesansu. Kolejne pokolenia uczą się w tutejszej szkole tego tradycyjnego rzemiosła. Wnętrze tej szkoły jest udostępnione zazwyczaj do zwiedzania, lecz podczas naszego pobytu nie było to możliwe.
Wow. Taki wygłaskany.
PUČIŠĆA posiada kilka niewielkich uroczych plaż, gdzie można odpocząć i cieszyć się słońcem. Oddalona około 200 metrów od centrum ze wspaniałym widokiem plaża Sveti Rok jest jedną z nich. To ładna żwirowa plaża wyposażona w bezpłatne prysznice. Odpoczynek w słoneczny dzień nad jej brzegiem dostarczy każdemu pozytywnych wrażeń. Woda ma tu wspaniały kolor, nie tylko w słoneczny dzień. Podczas naszego spaceru, mimo nietypowej złej pogody, również wzbudzała zachwyt.
Tu następna jakaś plaża. No super. Pochmurny dzień jest super, a co dopiero w słoneczny.
No i teraz z góry coś tam chcę spłynąć, bo oni sobie łapią.
Wow. A.
Ale to mało. A zobaczę tam wyżej.
Czy tam coś zalega? No nie wiem. Taka tu budowla wodna.
Kwitnący kaktus. Dalej idziemy zachodnią stroną w miasteczku PUČIŠĆA. W zasadzie już troszeczkę jesteśmy oddaleni od tego miasteczka. Zobaczymy, jak daleko można tą drogą dojść i jaki punkt jest na końcu tej drogi.
No tutaj założą te lampy kiedyś.
I będzie ten deptak.
No. Już te kable zainwestowane, tylko że już pewnie kilka lat tak to leży. Póki co nic nie zrobię.
Ale na pewno się miasteczko rozwija, więc dajmy im szansę.
Tak. Tak. Oni tu chyba mają taki trochę luźny stosunek tam, bo choćby do robienia oświetlenia zaczną i leżą te kable. No to jak tu na przykład to widać, że chyba kilka lat leży, bo już ta miedź już jest taka utleniona.
Kiedyś się doczeka.
Może sobie zapomnieli, że to jest położone.
I przed nami widać już chyba końcówkę tej drogi i taki najbardziej wysunięty w stronę lądu punkt tutaj.
Mimo niekorzystnej pogody postanowiliśmy wydłużyć nieco nasz spacer deptakiem, a w zasadzie promenadą Jana Pawła II po zachodniej stronie zatoki dotrzeć do najdalej wysuniętego w stronę lądu miejsca, gdzie nieopodal prywatnej willi znajduje się punkt widokowy. Rozpościera się z niego wspaniała panorama na ląd.
O miś. Dotarliśmy do celu.
Dla łodzi, a tu dla kąpieli to tutaj. No. Nie wiem, idziemy tam górą teraz, czy nie?
A ja nie wiem, czy dojdziemy, bo nie wiem, czy dojdziemy, wiesz, do centrum.
Wolisz dołem?
Chyba że no, chcesz się przekonać, no to idziemy.
Tak, tak. To dołem szliśmy, a górą to sobie tam te domy pooglądamy, może motory jakieś.
Jaki piękny okaz. Piękny okaz.
No.
Tam jest ta plaża Świętego Roka.
Filmujesz?
Tak.
O, to jest ciekawostka, groch w Chorwacji rośnie na drzewach. W Chorwacji jest wszystko inne, często lepsze.
Faktycznie jakiś coś.
Groch, Jasiek.
Jasiek tu był. Kociaki.
Chyba wiele krajów używało się tych pillaggio i to są takie pocztowe takie korporacje. W Polsce na OLX są do sprzedania. Travel.
Mhm.
Fajnie, skończone, nie ma
Mhm.
Tutaj masz
Widać tam coś w środku?
Gdzieś tam jest jakieś te krypty po jakichś wielkich ludziach.
To chodźmy dalej.
To chodźmy.
O, tu auto już.
O, i jesteśmy z powrotem.
I to już koniec tej filmowej relacji. Gorąco zapraszamy na kolejne. Do zobaczenia wkrótce.